W Polsce są ponad trzydzieści dwa tysiące komisji wyborczych i ćwierć miliona ludzi w tych komisjach ofiarnie, często do późna w nocy, uczciwie pracowało, licząc głosy. Tym ludziom należy się od Wysokiej Izby szacunek i podziękowanie, a nie sianie szurskich teorii spiskowych, których nie powstydziłaby się komisja pana Macierewicza.
Ale nie było wniosku. Ja strasznie pana przepraszam, panie pośle. Zawsze chętnie słucham, ale niestety pan poseł Zandberg wygłosił orędzie, natomiast nie wygłosił wniosku formalnego.
Szanowny panie,
Serdecznie, panie pośle, dziękuję.
zachowanie, które pan teraz aprobuje, jest absolutnie niedopuszczalne.
No ale nie wiem, co się panu nie podoba, no, panie pośle. No przecież brawo żeście bili panu posłowi Zandbergowi.
Teraz nie podoba mi się pana działanie.
Czyli nie podoba się panu już i jedno, i drugie. Żyjąc z tym i musząc przyjąć to do wiadomości, zapraszam pana posła Konrada Berkowicza, zanim sytuacja zacznie eskalować. Proszę uważać, pan poseł Macierewicz obserwuje.